Jak klikniesz coś, to ten.
To zobaczymy, co to jest.
Mam intro, let's go. Witam.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możesz się ogarnąć?
Przeszkadzasz mi, chcę wyjść.
Ale ja tu siedzę.
<laughs> Czekaj, załatwię sprawę.
Ale...
Cześć, Karolina.
Siema, Daniel, cześć.
Cześć, Sara.
Cześć, Daniel. Witam.
Dzień dobry.
Lepiej się zastanów, co tam masz w tej torbie.
A i tak jej nie przeszukują.
Nie? Ja ją przeszukam.
Tylko to.
O, widzowie, dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo, jesteśmy w Chinach.
Jaka mina? A nie?
Dawaj, zapracuj na swój kontrakt.
<laughs> Już nagrałem wszystko, co miałem. Ja już wychodzę stąd zaraz. Czy składy są stałe?
Nie, nie, to jest losowanie. Maszyna losująca Kacpra.
Co zaczepiasz od rana?
Nieprawda.
Okej, pamiętaj. Na sercu się
2025.
Ja też chciałam Oliwce sprawić prezent. No i się nie udało.
Moment, no wygrałyśmy bagera.
Ile mogło wczoraj być z osób na meczu tak
Było, niedokładna liczba jest, bo kasują. Na naszym meczu było 838.
Wow.
A na Chinach było 3200.
Tylko tyle było na
To jest 18,5 tysiąca pojemności hali.
Co?
Myślałam, że
18,5 tysiąca hala?
No to jest stadion olimpijski, gdzie było, wiesz, tutaj były wszystkie zawody olimpijskie w 2008.
nie mamy
I no, jeszcze 4.
Co?
36, 37, 38, 39, 40.
40.
Aneczka, ty sobie do pokoju zabierasz?
Teraz ona.
Będę się, wiesz, jak się obudzę w nocy, to tak...
Pytała, czy do Polski może wziąć ze sobą.
Weź, weź, powieś sobie w mieszkaniu.
Nad łóżkiem.
No mówię wam, że tak jak będę tęsknić, że tak się będę wpatrywać.
Chodziłyśmy przez kontrolę i coś tam im nie pasowało i Agę wzięli na bok.
Co ty gadasz? A i co, bez szkoły?
No przeszło jakoś I no chyba wszyscy byliśmy tak samo ubrani, no jakby what the fuck.
Nie, no przeszło jakoś tam.
No tak.
I wszystkie 2 metry, no nieprzypadkowo.
Ja już się oczywiście, że zaraz jeszcze mnie wezmą, nie?
Tak, o 21:30 było 33 stopnie. Dziękuję za uwagę i za uśmiech. Magdalena Jaworowicz.
Widzowie, to wcale nie jest CS. Po prostu Fabian. Jaka jest pamięć. Pamięć mięśniowa. Kurde. Gość wie, co robi. Gość wie, co robi.
Have you ever seen better medical staff than here?
Tyle w Rzeszowie siedzisz i dalej na dwór wychodzisz?
Ja wychodzę na dwór.
Nie no.
Ty co możesz wychodzić, gdzie chcesz.
Zawiodłem się na tobie.
Ślepa jesteś? No nie widzisz, jak idziesz.
Marcia. Sława wzywa. Większość jest takich, że wie, do kogo podchodzi, czy raczej jest tak, że...
No, wiedzą raczej.
Tak?
W sensie, najbardziej to chyba Marty i Oliwka.
Okay.
To one cały czas, ale jest taki jeden gość w niebieskiej koszulce codziennie.
Tak?
Codziennie.
I te same osoby?
No nie miałam czasu, musiałam się
Magda nie ma dla nas czasu. Taka właśnie jest.
O, ale Maciu, widzę, że na Marty Świetnie już masz czas.
Kiedy?
Oho.
Wiesz, kiedy to było?
<laughs> Ale ty nie dostałeś, rozumiem, butów w
39.
Boso przez świat.
paczce.
No nie, nie się nie skroiłam, po prostu nie da się wytrzymać, a ty ubrany jak.
Na cebulkę, nie? W razie czego on jest tutaj.
Tutaj nie trzeba cebulkę.
Okej.
Widzowie, to będzie mój pierwszy mecz z kadrą kobiet. Nie na igrzyskach. A na igrzyskach nic nie mogłem. Tutaj zaraz zobaczymy. No dobrze to wygląda. Wszystko tutaj co do centymetra musi być ogarnięte. No jokes. Patrzcie, nawet woda. Woda jak jest poukładana.
A ja oglądam od tyłu, więc zaraz ci powiem, co jest napisane.
Ulubiona piosenka. Różnica największa jest na razie taka, że wstępu kamera do szatni nie ma. Nie tylko na czas ogarnięcia się, ale też na czas przemowy.
Bye Polska! Bye Polska! I love you, Captain.
Bardzo, bardzo kocham Polskę.
Tak?
Tak, i na pewno będę wróciła.
Kurczę, super.
Tak.
A gdzie studiowałaś tam w Polsce? To jakiś był uniwersytet tam w Krakowie?
Tak, na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Nice, good game, have a good match.
Czemu?
Kazach i Katarczyk, potęgi siatkarskie. Polska!
Z takich prawnych ciekawostek, jako team video journalist nie mogę się za dużo cieszyć. Zatem
Dobra,
A ty co tak stoisz?
Ja nie jestem tu, ja na wakacje przyjechałem.
Nie możecie mnie nie rozśmieszać. No przecież mi piłka na głowę leciała.
Będziesz musiał to cenzurować, nie?
Ja zaraz sam materiał będę musiał wyjechać z tych Chin.
Ale Entschuldigung.
Mhm. Jak klikniesz coś, to ten.
To zobaczymy, co to jest.
<laughs> Mam intro, let's go!
They are prepared for wedding.
Wedding? Today? Today? Wedding?
I don't know, but they're shooting for wedding.
O tak, to tylko jedno. Co, przeszkadzam ci, tak? Kurde.
Jakbyś mogła, bo się od kolegów uczę teraz troszkę.
Biedna.
Jedna?
No teraz się stresuję.
Nie chciałabyś tak?
Stresuję się.
W takiej garsonce, jak zostałem poprawiony Nie?
przez...
Możesz widzom powiedzieć, która jest godzina nieludzka?
Nie wiem, jeszcze śpię.
Ale to jest, słyszałem, że to kierownik wybrał tą godzinę.
Wszystko to złe to kierownik.
Też mi się tak wydaje.
Jak z rana?
A która? 7:30.
To jest środek nocy.
A to w Polsce?
O nie, tutaj też.
Słuchaj, to jak będzie noc w Polsce, to idziemy na...
Jesteś tylko produktem, nie możesz zarządzać swoim czasem.
Hopie! Daj spokój.
Uśmiechnij się już.
Nie, proszę cię.
Polska!
To jest twój moment.
Tak, to lepiej od dołu zagrywa.
Jak oceniasz?
Ona zagra teraz pod siatką.
Zasłoniłem.
Voilà.
Polska!
Uwaga, bo kamera przyszła.
Kamera przyszła.
Orły Górskiego.
Skup się na pracy.
Dzisiaj będziemy honorować
Ja tu jestem na wakacjach, mówiłem ci.
Pożegnanie Grosika.
Polska!
A to ja już mówię?
Tak.
Aha. Na pewno od samego początku cieszy to, że wyszłyśmy po nie jakichś cudownych treningach, które odbywałyśmy. Byłyśmy w stanie wejść na taki poziom, żeby wygrać z Tajlandią, żeby wygrać z Chinami. To był też bardzo teoretycznie groźny rywal gdzieś tam na papierze, więc to nas bardzo cieszy. Szkoda, że nie udało się z Turcją. Na pewno dziewczyny z Turcji pokazały dobrą siatkówkę, ale na pewno i my, i one mamy jeszcze dużo rzeczy, które możemy gdzieś tam, których możemy się nauczyć.
Jasne.
Więc wydaje mi się, że to jest spoko lekcja dla nas też. Musimy po prostu z niej wyciągnąć jak najwięcej. Może szybciej reagować w tych momentach, w których możemy i powinnyśmy. Więc myślę, że to będzie dla nas no, fajny mecz do przeanalizowania. Myślę, że teraz już się do tego przyzwyczaiłyśmy. Wiadomo, te pierwsze dni były ciężkie, ale na pewno cieszy to, że przyjechałyśmy troszkę wcześniej i miałyśmy czas na to, żeby się zaadaptować i faktycznie nie było to łatwe, bo gdzieś tam w ciągu dnia oczy się zamykają i ciężko się do tego przystosować, ale jest okej.
Ale jest Starbucksik blisko, więc jest dobrze.
Tak, jest Starbucksik, więc można pójść się troszkę pobudzić tą kawą, więc chociaż tyle.
Super.
No jeszcze nie mieliśmy czasu, żeby iść zobaczyć, ale może po tym ostatnim meczu no, nam się uda, no.
No, w ostatnim mecz podobno macie coś więc super. Dziękuję, mordziulka.